Charlie's good tonight, isn't he?
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Dobrze Wszystkim Nieznane. Słuchajcie, dzisiaj przyjrzymy się zespołowi takiemu mało znanemu w zasadzie, w sumie nie wiem, czy ktoś słyszał w ogóle o tym zespole i generalnie to jest zespół koncertowy, jak dla mnie, więc e, uważam, że dobrze by było rozpatrzyć tutaj wersję live, słuchajcie. E, ten zespół się nazywa mm, Rolling Stones? <laughs> Tak, Rolling Stones, Stonesi, rozumiesz? Teraz będziemy brali pod lupę Stonesów. Ciekawe, co tam się w ogóle wydarzy. Mam takiego znajomego, który po prostu ma takiego, tak, taką korbę na punkcie Stonesów, nie? Że chyba taką jak ja na punkcie bębnów. Chociaż nie wiem, czy można mieć większą. Dobra, teraz tak. E, piosenka ma tytuł Jumpin' Jack Flash zespołu właśnie The Rolling Stones i e, weźmiemy sobie wykon, słuchajcie, mm, z siedemdziesiątego ósmego roku <laughs> e, z Teksasu. Musicie w ogóle zobaczyć sobie ten wykon. Ja podlinkuję oczywiście w opisie, ale to, to jest jakaś w ogóle, to co się tam dzieje, to... Dobra, lecimy w takim razie e, od początku, nie? Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Na bębnach pan Charlie Watts. Machina wystartowała.
And across the hurricane. Oh, and my more and Charlie Ray. They all right.
Nie no, energia, nie?
If that is the game, they all right. Now, I jump in jam, dance, you get, get, yeah. I was raised by two.
Dobra. Generalnie od, od, od razu, słuchajcie, e, każdy freak perkusyjny i każdy, kto tam, o, że musi być poprawnie i w ogóle na pewno by się od razu przykleił do tego, że, że jest ogólnie na maksa nierówno, że brzmi to jakby, jak, jakby się po prostu wszyscy wywrócili ze schodów w, w, w tym zespole, nie? Ale jednak dalej się trzymali za ręce przy tym. I, no i samo to, samo to właśnie, że ten początek jest taki ta, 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 ledwo w ogóle co, nie? Że tak jakby gonił w ogóle gitarzystę. Wiecie, o co chodzi? Że, że gitarą po prostu ma, jedzie swoje i jakby Charlie musi, musi po prostu dorównać do niego, nie? Czyli tu leci ten gitarzysta, a Charlie mu tylko ee, tutaj po prostu podkłada, żeby się to wszystko wysypało, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Ogólnie chłopaki są fajnie wystrzeleni tutaj widzę, nie? Że raczej za dużo to nie jedli chłopaki. <laughs>
I was go with the straps right across my back.
W ogóle kumacie być na takim koncercie? Przecież to jest jakiś w ogóle lot w kosmos, nie? Naprawdę.
All right, now that is good. All right, now jumping jam down, you just can't get. I said
Dobra, ja widzę, że Charlie generalnie raczej ma taki zestaw jak ja, tylko że z jednym florem, nie z dwoma. Na pewno gra klasykiem w ten sposób. I to nie jest tak, że tak się gra, bo tak jest lepiej, czy, czy tak jest lepiej, obojętnie, jak, jak tobie jest wygodniej, jak też byłeś, byłaś uczona, bo to się generalnie wzięło z tego, że jak chłopy szli z werblem i była jakaś tam, nie wiem, parada, czy zwał jak zwał, to mieli ten werbel na pasku, nie? Więc jak, jak sobie powiesisz werbel na pasku, no to on ci zwisa w którąś stronę, więc mieli go po prostu, ten werbel był jakby pochylony tak, czy tak, no i tak lepiej było im trafić, nie? Więc to się chyba też z tego w ogóle wzięło. Więc ja tak nie gram w ogóle, nie zamierzam w ogóle tak grać, eee, czy... O. Nigdy w ten sposób nie ćwiczyłem, nie? Więc on gra tak i da się z, e, jakby z tego sadzić, że tak powiem, rimshot. To kwestia jakby ustawienia w ogóle werbla. Więc są też polscy bębniarze, którzy tak grają i robią, robią to świetnie, nie? Więc to nie świadczy o jakimś takim, nie wiem, wyższym poziomie gry, czy jakimś, nie wiem, czym, no, no, no styl, nie? Są, są takie teorie, że jakby jest inny feeling i w ogóle, no bo też możesz mieć po prostu jakby tak rączki, a, a, a nie tak, nie? Nie wiem, ja tak nigdy nie grałem i nawet nie zamierzam jakoś zbytnio, zbytnio próbować. Na pewno słychać, że kurde, pomimo tych mikrofonów tamtejszych i warunków do grania, to on tam lutę w ogóle z łapy miał. Po blachach też nie, nie, jakby nie szczędzi w ogóle tych blach. No i werbel też jest tu, tu wpakowany mocno. I przejścia raczej, które gra, te wszystko z jedynek.
I was raised by toothless bearded head. I was go
Mm. Nie? I jakiś zespół niespokojnej lewej nogi, nie? Na bank, bo na przykład grając beat typu tu ta, tu ta, tu tu ta, tu tu ta, dwie stopy, jeden werbel i cały czas tutaj trzymając w ogóle hi-hat, to raczej Raczej jest tak, że jest to jakby określone, nie, przez bębniarza. Czy grasz ten hi-hat lekko popuszczony, czy grasz me-, mega otwarty, czy grasz zamknięty, czy go akcentujesz. Jakby hi-hatem, na brzmienie hi-hatu można wpływać i ręką, no i też jakby dociskiem w ogóle lewej nogi, nie? O, tutaj tej, nie? Na ile, na ile mocno e, dociskasz po prostu ten, ten pedał hi-hatu, nie? Więc jeżeli on grał ten beat w taki sposób, że ten hi-hat raz jest otwarty, raz zamknięty, do tego, że jest taki szeleszczący, no to, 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 to ta noga w ogóle musiała cały czas tutaj w ogóle pracować. Z tego co wiem, to Charlie jeszcze miał taki odchył, no dobre, dobre nawet słowo, nie? Że miał odchył hi-hatu, słuchajcie, na, na dwa i na cztery. Odchylał rękę, słuchajcie, nie? Gdzie to może być uważane przez kogoś, jakiegoś stróża prawidłowego gry na perkusji, chociaż nie ma w ogóle czegoś takiego, według mnie, może być uważane jako błąd, nie? Czy też e, iście na łatwiznę, nie? Zobaczcie, o co chodzi, bo zagram beat normalny, potem zagram beat e, z, z tym opuszczaniem tego na dwa i potem jeszcze będę świrował tym hi-hatem nogą, nie? Lewą. Niezły odjazd, co? No więc to, to jest taka, to jest taka specyfika w ogóle tej gry. Jego, tej gry, jego gry. Masakra. Ale pomyłki są w ogóle przeurocze, naprawdę, u nich wszystkich. To jest takie pure rock and roll, naprawdę. Jeśli w ogóle ktoś chce posłuchać pure rock and roll, to to. To jest, to jest, to jest rock and roll, dokładnie. Wszyscy po prostu gdzieś uuu, i tamte czasy, to Senewrati. No hi-hatu też nie oszczędza. Słuchajcie, ja wiem, co to znaczy grać tak, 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 ty, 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 i utrzymać tak te tempo. Jeszcze tu nie ma, że chłopaki wszyscy mają metronom i jest wszystko jest wiadomo. Nie, nie, tylko to jest po prostu jazda i w zależności od tego, na ile się, na ile panowie się dobrze bawili, z tego co widzę tutaj, to na tyle też Charlie musiał e, nadrabiać. Bo on, on w ogóle wygląda też trochę tak, jakby on tam był tak na zasadzie typu, że, że jest po prostu w robocie, nie? Bo tu wszyscy mają lot taki po prostu O, gitary latają po scenie, a on jest jakby wpatrzony po prostu w jeden punkt i heja, nie? Jakby poziom, poziom ekspresji jego e, takiej, takiej wizualnej jest, jest, jest dużo mniejszy niż by się wydawało, kiedy tego słuchasz. Fajnie, fa, fa, fajnie, że zrobił taki oddech. Nie? Zrobił takie... Trochę jak w Led Zeppelin, nie? Jest taki numer. Na maksa muzyczne granie. Na maksa muzyczne granie. Energia, właśnie o to chodzi. Słuchajcie, ja nim w ogóle, nim, nim się zdenerwowałem bardzo i stwierdziłem, że po prostu muszę zacząć się uczyć grać na bębnach, zgłębiać tą wiedzę, to tak naprawdę poza tam jakimiś wstęp- krótkimi lekcjami na początku, to głównie bazowałem na robieniu muzy, nie? Ja grałem w zespole rodzinnym i to nie tak, że tam wszyscy byli po szkołach i w ogóle i u mnie jest taka tradycja. Nie, w ogóle nie. Słuchajcie, mój, mój ojciec powiesił bas na siebie, jak miał trzydzieści siedem lat, tak? Dopiero wtedy, nie? Wtedy, czyli wtedy, kiedy ja zacząłem grać na bębnach. Więc e, myśmy jakby wszyscy totalnie zaczęli od podstaw. No i słuchajcie, doszliśmy do tego momentu, że jeździliśmy właśnie jako support K N Z-u, Kazika na żywo, K S U i tak dalej. I wszędzie zawsze była muza. Myśmy grali day by day, słuchajcie, myśmy nawet w święta grali, nie? Więc e, jakby mój tato i brat mojego taty. Mieliśmy, mieliśmy takie trio, więc ja byłem, słuchajcie, od dziecka w oparach fajek, wódki i tak dalej, nie? Całe, całe życie tam starsze, starsze towarzystwo, więc się trochę też <laughs> no, oglądałem, ale jaja były niesamowite, nie? Czasami, więc żeśmy zjechali po prostu całą Polskę po przeglądach kapel i tak dalej. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że mm, jakby nie przejmowałem się z, jakoś bardzo techniką, tylko dla mnie najważniejsze było to, że ma być drive i to ma po prostu jechać, nie? Jakby to energia była najważniejsza, trans po prostu ten, w który się wprowadzałem i wprowadzało się też a, publiczność, nie? No coś, coś, coś genialnego, więc ja widzę, że oni tu, to, to, to jest jakby taki jeden organizm, że gdyby każdego w ogóle z nich rozszczepić tutaj na tym nagraniu, no to, to, to pewnie brzmiałoby obrzydliwie. Jestem pewny. Miałoby on po prostu jakby, co? Przecież tam są takie jakieś potknięcia w ogóle na garach, że coś, że, że jakby ktoś teraz poszedł do szkoły, do szkółki perkusyjnej, o, żeby się nauczyć grać i tak by zagrał, to ktoś by powiedział, że nierówno grasz, nie, nieładnie, tak się nie gra. Mhm.
Jaką w ogóle zmienia w ogóle mm, drive na hi-hacie, nie? Taki, nawet tak, tak, taki, taki offbeat w ogóle robi. Zobaczcie, jest różnica, nie? Między, jakby cały czas się to zmienia w ogóle, mam wrażenie, że jest jakby ten sam groove, ale tym skurczybykiem po prostu można tak zmieniać.
I was drowning. I was boxed.
Jakby jest różnica między a czymś takim, nie? Ale tu jest cały czas.
I like the crumbs of the crust.
I te przejścia są naprawdę proste, nie?
Yeah, I was out with spikes right to my head.
Jadą, jadą. <clears throat>
All right, now, now I'm back again.
Ale jak gra na rajdzie, to już nie robi tej, od, tej, tej, tego mm, odchyłu, czy co tam, nie? Nie robi tego, jak, kiedy gra tu. Kiedy gra tu, to robi po prostu normalnie już, pra, prawidłowo. No i blachę też mam na takiej wysokości mniej więcej jak ja. Nie, musicie to zobaczyć z obrazem.
Jumping jam jam, jumping jam jam, jumping jam jam, jumping jam jam, it's again. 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 Jumping jam jam,
Dobra, dalej.
On tego hi-hatu tam nie oszczędzał. No wiadomo, że to jest, to słychać, że to, to były inne nagrania zupełnie, ale w ogóle jak on robił takie rzeczy, to, to jest mocno w ten hi-hat, to jest otwarte bardzo i to jest takie, wiecie, zaatakowanie, że aż, to, aż ten mikrofon tam po prostu ma... Dobra, i teraz tak, tak jak mówiłem, to nie jest, to, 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 to nie ma być w ogóle technicznie wow, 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 super i tak dalej, nie? Jest ważne po prostu e, energia, to energia jest, jest mega ważna w graniu. Więc rzecz, którą on gra tutaj, nie? To generalnie cicho grając, nie? To poprawnie powinno być coś takiego, nie? Generalnie chodzi o to, że tam stopa się spotyka z werblem, bo jest, co jest trudne tak naprawdę, bo żeby, jak sobie tak zdasz sprawę z tego, że czekaj, wtedy uderza bijak stopą, kiedy werbel tutaj lewą ręką i to musi być, a nie, to jak zaczniesz to tak dogłębnie analizować, no to to się wydaje cholernie w ogóle trudne, nie? A jeśli po prostu to zrobisz, to po prostu wychodzi, nie? Ale tak jak mówię, mi się to łatwo mówi z pozycji gościa, który gra już dwadzieścia lat. Tak, więc no i tutaj, więc oni to grają, tak to powinno brzmieć. Natomiast u Charliego jest właśnie to, że ta stopa z tym werblem jest nierówno i wychodzi o! <laughs> To jest, to jest totalnie źle, nie? Bez kitu. To jest, to jest fest źle, ale co z tego? Takie, no i? No i co z tego, że tak jest? Nic. Ludzie szaleją, staniki latają. Drodzy Państwo, Ale on przy tym w ogóle to ma to, nie? Ja sobie nie wyobrażam w ogóle grać koncertu z Agnieszką w ten sposób, że gramy na przykład, nie wiem, piosenkę znalazłam, gdzie jest teraz, już wiem, to nawet jak jest początek piosenki, to nie wyobrażam sobie tego grać tak, nie? Czuję jak ziemia, to, to, ta, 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 to, ta, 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 ra, bam, dum, dum, da, ru, du. I w moim odczuciu to byłoby na zasadzie typu za ile jest koniec, bo stygnie mi żarcie w garderobie. To, to, to nie ja, ale on w ogóle tak ma. Serio. No i co z tego? Dlatego właśnie był Charlie Wattsem. Jest. Charlie. Tak. W ogóle słuchajcie, zobaczcie, co ja tutaj mam. Książkę właśnie, którą dostałem w prezencie. No i jak wiadomo, oczywiście, poza przejrzeniem oczywiście stron ze zdjęciami, to jej nie czytałem, nie? W ogóle tu, o, słuchajcie, on miał czajnę tutaj. Charlie miał czajnę tu, w tym miejscu. Więc w ogóle też jakby taki środek, środki wyrazu takie, że wiesz, tu nie masz crasha, pyk, tak jak zawsze jest w perkusji crash, tylko że tu była czajna. A wiadomo, jak czajna brzmi, nie? Jest taka, ja to nazywam taką drogą rynną. Słyszeliście to? Była po prostu jakaś, jakaś przycinka nagle na garach. <laughs> Pociąg nie stanął, nie? Naprawdę. Aż miałem wrażenie, że chyba w ogóle jakby uderzył, typu, że wiesz, że w obręcz, nie? O. Nie, no to, to jest nie do powtórzenia generalnie, ale to jest piękne właśnie w tym, nie? Że takie koncerty, nie było drugiego takiego koncertu, ani drugiego takiego wykonu, nie? Właśnie o to chodzi w rock'n'rollu, no. <clears throat> Słuchajcie, musicie zobaczyć live, bo to, co się tam w ogóle dzieje, jak Jagger w ogóle polewa tą wodą, albo jak podchodzi do, na, na kraniec sceny i ochroniarzowi kładzie tutaj nogę, żeby sobie, żeby sobie mógł jakby z wykrokiem stanąć. Nie, to są jakieś jajca, nie? Ja nie będę tego tutaj umieszczał, bo to musicie sobie zobaczyć sami, nie? Poza tym cała synchronizacja tu tego, kiedy ja klikam play, to tego się ten odcinek składał, słuchajcie, trzy dni, nie? Ale super, generalnie to jest to, ta końcówka jest taka nagła, nie? To też, to też świadczy o zgraniu. No, jest taka teoria, znaczy jest taka teoria, to brzmi teraz jakbym, nie wiem, był jakimś, nie wiem kim, ale jest taka teoria, zespół się poznaje po tym, jak kończy piosenki też. Teraz już sobie pomyśl, co z tym dalej można, co można dalej z tą myślą zrobić. Ja nie wiem, czy on im tutaj tym werblem tak wcześniej nie, nie dał znać, że, że, że zaraz będziemy kończyć. Bo jest coś takiego. Nie wiem, czy to wychwycicie, ale jakby... O! Tak jak, jak Jagger wylewa wiadro wodę na ludzi, <laughs> to właśnie się to dzieje, nie? Tak. I ten, i, i Keith po prostu, gitarzysta... To jest tak, jak ja czasami grałem jakieś jam session, nie? W jakichś knajpach na przykład. Gdzieś tam i wszyscy, i oczywiście wszyscy byli totalnie w ogóle podlani i było to, że jest koniec, typu ty już masz potem patrzysz, że wszyscy widzą, że zaraz będzie koniec i ty oczywiście podnosisz pałkę, żeby był koniec, a gitarman ma zamknięte oczy i jeszcze raz refren. I ty masz ach, dobra, nie ma problemu. W ogóle bas zajebiście gada. I tutaj oczywiście znowu jest to samo, nie? <laughs> No ale co z tego, no? <laughs> Oczywiście za, pie za piecem basowym, nie? Jeszcze jest klawiszowiec tam za, za nimi schowany, nie? Tak, żeby nie było. Tak, po hi-hacie, tak. Co, koniec, koniec, nie? A Charlie siedzi dalej. To na koniec co on robi, dash, dash, to w ogóle ciekawe, nie? Bo robił jakby blachę uderzał od spodu, bo był taki ruch. Więc on robił, czekaj, czy ja trafię? No i taki, taki bajer, nie? Generalnie. Więc zobaczcie sobie to, no niepowtarzalny w ogóle sznyt, nie? Naprawdę, jakby wejście w ogóle w jego buty jest nie, nie, niemożliwe. Czyli wiecie, o co chodzi? Taką konkluzją z tego wszystkiego, którą warto wyciągnąć, to to, żeby się wyróżniać. Trzeba się wyróżniać, bo zobaczcie, poznasz styl Charliego wszędzie. A jak grasz super poprawnie, czyli jesteś ociosany z każdej strony po to, żebyś po prostu grał ładnie, dobrze, sprawnie, tu wszystko jest ok. To jest... To, to, to praktycznie giniesz w tłumie bębniarze. Trzeba się wyróżniać czymś. Wiadomo, no też aspekt wizualny też ma znaczenie, nie? Bo to też ja też nie bez powodu gram te wszystkie rzeczy z takim poziomem ekspresji i Charlie właśnie poprzez te granie na hi-hacie, opuszczanie tej prawej ręki, czy właśnie to, że miał China z tej strony. Ja myślę, że jeszcze wiele, wiele, wiele rzeczy, o których w ogóle nie mam świadomości, czy też niektórzy z Was nie mają, albo są tutaj widzowie, którzy mają tak Charliego opykanego w ogóle w jednym małym palcu, że mogą mi teraz na przykład, nie wiem, jakby wytknąć jakieś tam błędy, błędne opinie, nie? Na, na temat, na temat Charliego. Serdecznie pozdrawiam mojego znajomego totalnego świra na punkcie Rolling Stonesów, nie? No, no i nie pozostaje nic innego po prostu jak teraz zakończyć ten odcinek i zostawić Was w oczekiwaniu na to, kiedy zagram cały ten numer w tej wersji live, tak. Więc to było Dobrze Wszystkim Nieznane by Oskar Podolski. Proszę bardzo.
Nie, nie, to, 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 trzeba, to trzeba dobrze, to trzeba dobrze posadzić. Gdzie tam? Tak.